Budżet gminy Sępólno Krajeńskie na 2015 rok został przyjęty przez Radę Miejską na sesji w dniu 30 grudnia 2014 roku. Według planu na inwestycje miało zostać przeznaczone 10% wydatków. Szybko okazało się jednak, że kwota ta będzie dużo wyższa, niż początkowo zakładano. W sumie budżet 2015 roku zamknął się kwotą prawie 60 milionów złotych, a na inwestycje wydano 18 milionów. Już na początku obecnej kadencji radni zdecydowali, że główny nacisk zostanie położony na budowę dróg w gminie Sępólno. W sumie na ten cel wydano prawie 3 miliony 700 tysięcy złotych. Są to zarówno duże inwestycje w mieście, jak i budowa dróg na terenach wiejskich i remont uliczek osiedlowych. Największą z inwestycji drogowych była przebudowa ulic 27 Stycznia i Komierowskiej. W ramach tego zadania kompleksowo wyremontowano kilometr ciągu pieszo-jezdnego z nowymi parkingami, przejściami dla pieszych, ścieżką rowerową i chodnikami. Remont kosztował 2 miliony 300 tysięcy złotych. Połowa środków pochodziła z programu tzw. Schetynówek. W 2015 roku dokończono także przebudowę drogi rolnej między wsiami Wiśniewą i Wiśniewką. Na drodze pojawiła się asfaltowa nawierzchnia o szerokości 4 metrów, utwardzone pobocza i miejsca do wymijania pojazdów. Przebudowa kosztowała 260 tysięcy złotych. 30% tej kwoty to dofinansowanie z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Doskonałym przykładem na remont dróg osiedlowych jest także ulica Broniewskiego w Sępólnie. W tym przypadku ulicę wyłożono kostką polbrukową o łącznej powierzchni prawie 3,5 tysiąca metrów kwadratowych. Remont kosztował niecałe pół miliona złotych. W zakresie remontu dróg gminnych władze Sępólna Krajeńskiego współpracowały także z lokalnymi przedsiębiorcami. Właśnie na zasadach swoistego partnerstwa publiczno-prywatnego udało się wyremontować nawierzchnię ulicy Składowej. Mający tam swoje firmy sępoleńscy przedsiębiorcy zakupili ponad 1000 metrów kwadratowych kostki. Resztę wraz z kanalizacją deszczową i sanitarną sfinansowała gmina Sępólno. Remont kosztował w sumie 600 tysięcy złotych, z czego niecałe 200 tysięcy pożyczono z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska.
W ramach inwestycji drogowych w gminie Sępólno pojawiły się także nowe lampy oświetleniowe na dwóch ulicach, Niechorskiej i Składowej. Inwestycja warta wspomnienia, ponieważ to pierwszy przypadek w Sępólnie zainstalowania oświetlenia typu LED. Dzięki temu już jest jaśniej, a będzie też oszczędniej. Lampy na ulicy Niechorskiej kosztowały 44 tysiące złotych. W 2015 roku władze Sępólna starały się także myśleć o przedsiębiorcach, o małym i wielkim biznesie. W związku z tym powstały dwie inwestycje, które już cieszą się ogromnym zainteresowaniem przedsiębiorców. Park przemysłowy to 8 hektarów ziemi we wsi Sikosz, przygotowanych na pojawienie się inwestorów. Teren został uzbrojony w sieć wodociągową, kanalizację sanitarną wraz z przepompownią, kanalizację deszczową i drogi dojazdowe. Całość kosztowała 3 700 000 złotych, a dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego wyniosło w tym przypadku aż 85%. Kolejnym ważnym zadaniem z tego zakresu była budowa inkubatora przedsiębiorczości. Budynek, który kilka lat temu został przez gminę zakupiony, przypominał ruinę. Dziś tętni życiem małego biznesu. Na preferencyjnych warunkach korzystają z niego ci przedsiębiorcy, którzy dopiero rozpoczynają swoją działalność gospodarczą. Niewątpliwie można już dziś zaryzykować stwierdzenie, że inwestycja okazała się strzałem w dziesiątkę, bo wszystkie 14 pomieszczeń wraz z największą halą na parterze zapełniły się w zaledwie kilka miesięcy od otwarcia. Inkubator kosztował nieco ponad 2,5 miliona złotych. 70% tej kwoty to także dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego. Nie od dziś wiadomo, że w Sępólnie Krajeńskim panuje dobry klimat dla rodziny. W 2015 roku przekonały się o tym dobitnie władze miasta wraz z wykonawcami inwestycji pod nazwą Rozbudowa żłobka w Centrum Małego Dziecka i Rodziny. Wybudowane nie tak dawno centrum o pojemności 60 dzieci bardzo szybko okazało się za małe. Kosztem 1 miliona złotych dobudowano więc dwie kolejne sale zabaw, sanitariaty, pomieszczenia socjalne i magazyn. No i oczywiście słynny już w całym regionie brodzik, czy też może lepiej stwierdzić basen dla kolejnych 22 dzieci. 800 tysięcy złotych z tej kwoty to dofinansowanie z rządowego programu Maluch. Jeśli w sprawozdaniu z wykonania budżetu jest mowa o terenach wiejskich, to na pewno nie chodzi tylko o drogi i chodniki. W 2015 roku prawie 7,5 miliona złotych dosłownie, nie w przenośni, zostało bowiem wyrzucone w błoto. Komierowo, Włościbórz, Skarpa i Trzciany doczekały się budowy kanalizacji i przepompowni ścieków. W sumie zainstalowano 6 takich urządzeń na łącznej długości ponad 11 km rur. Dzięki temu przedsięwzięciu cała wschodnia część gminy została włączona do miejskiej oczyszczalni ścieków w Sępólnie. Połowa kosztów tej inwestycji została dofinansowana z programu rozwoju obszarów wiejskich.
Na całe szczęście miejska oczyszczalnia ścieków także w 2015 roku okazała się zdolna przyjąć nowych odbiorców. Mało tego, w sumie jest w stanie przyjąć i wyczyścić ścieki od prawie 20 tysięcy tzw. równoważnej liczby mieszkańców. Wszystko dzięki gruntownej przebudowie, którą właśnie w 2015 roku przeprowadzał Zakład Gospodarki Komunalnej. Przy tej okazji modernizacji doczekało się także główne ujęcie wody w Sępólnie wraz ze stacją uzdatniania wody. Całe przedsięwzięcie kosztowało prawie 25 milionów złotych. Co prawda kwota ta w głównej mierze została pozyskana przez tą gminną spółkę z Ministerstwa Środowiska, jednak także z budżetu gminy inwestycja została wsparta kwotą przekraczającą 1 milion złotych. Nie ulega wątpliwości, że budżet gminy Sępólno w 2015 roku pod kilkoma względami był wyjątkowy. Wystarczy spojrzeć na kilka ostatnich lat wstecz, żeby zobaczyć, że pod względem dochodów osiągnięto swojego rodzaju rekord. To jednak nie wszystko. Wyliczenia wskazują, że do przekroczenia bariery 60 milionów złotych wydatków zabrakło w 2015 roku zaledwie 150 tysięcy złotych, a inwestycje wykonane na terenie miasta i gminy stanowiły ich 30%.